Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film. A co za tym idzie, na kolejną szachową powieść z roku 1955, która miała miejsce w Göteborgu. Bohaterami tejże właśnie tragikomedii szachowej byli tacy zawodnicy, takie legendy środowiska jak Borys Spasski oraz Paul Keres. W sumie powinienem przedstawić ich odwrotnie, bo Paul Keres gra tutaj białymi, natomiast czarnymi gra Borys Spasski. Był to, moi drodzy, silnie obsadzony turniej, gdzie właśnie panowie spotkali się przy 64 polach szachownicy. Będzie się działo, siadajcie wygodnie, kawka, herbatka w dłoń, moi drodzy, wypatrujcie kulminacyjnych momentów, no bo to są zawodnicy światowej wówczas klasy. Jedziemy. Wszystko rozpoczęło się od posunięcia D4 ze strony Keresa. Mamy skoczek F6, żeby nie wpuścić piona na E4. No to z tej mańki C4, E6. Normalnie skoczek C3 wchodzi do gry, goniec powiązuje na B4, mam obronę Niemcowicza. Tu jednak taki system anty-Nimco Indian. Kiedy to oczywiście goniec może przyjść z szachem, ale tu już skoczkiem się zasłaniać na C3 wcale nie trzeba. Tu poszło B6. Obrona hetmańsko-indyjska jest w planie, rozwój, moi drodzy, hetmańskiego gońca na B7, tak zwane fianchetto. Takim samym tak naprawdę tokiem pójdą białe. B3, goniec B2. Gońce świetnie czują się na tych właśnie długich, przekątnych, tych otwartych autostradach. No dobra, w tym momencie E3, przed rozwinięciem czarnopolaka E3, taki antyrozwojowy ruch wydawałoby się, ale spokojnie. Goniec w ogóle nie jest zainteresowany wchodzeniem tutaj, znaczy pozostawaniem na tej przekątnej, goniec będzie oddziaływał na tej najdłuższej, moi drodzy, czarnej przekątnej. Goniec B7, tak naprawdę goniec D3, goniec E7, aha, krótkie roszady po obydwu stronach. Obydwie strony rozwijają się w dosyć logiczny sposób, nie ma co tutaj komentować. B3 w tym momencie, D5, no to są standardy, moi drodzy. Do centrum trzeba zagrać w pewnym dogodnym momencie. Już wspomagają nie tylko piony, ale także figury, to posunięcie D5, C5 również jest w planie i również jest w menu, czego doświadczymy za moment. Goniec B2, w ogóle to jest domena początkujących szachistów, dzieciaków, że mają bicie, od razu tłuką. Czy zawsze bicie jest dobre? To nie są warcaby. Nie ma przymusowych bić, moi drodzy. Nie, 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 to nie jest tak. Czasami tym właśnie biciem pomagamy dla przeciwnika. Pomagamy mu wyjaśnić jakąś sytuację. Czasami dobrze jest utrzymać napięcie. My jesteśmy jako biali gotowi na odbicie tego pionka, czy to gońcem, czy to pionem z B. Spokojnie. Skoczek BD, skoczek, moi drodzy, na C3. Obydwie strony rozwinęły wszystkie lekkie figury. Można powiedzieć, że powoli przechodzimy w fazę gry środkowej. C5, ruch, o którym wspominałem, i znowu jest możliwość bicia. Jest tutaj spore napięcie, ale nic tym fantem nie robią białe, tylko grają hetman E2. Połączenie wież to jest kolejny etap rozwoju, moi drodzy. No i tutaj już gra środkowa, trzeba postanowić, gdzie chcemy uderzać, gdzie chcemy grać, gdzie chcemy przerzucać swoje siły i ogólnie rzecz biorąc, jaki mamy plan na grę. Tu dopiero poszło bicie na C, odbicie z B. Można tłuc dalej, hetman C7, trzeba kończyć rozwój, połączyć wieżę, jak wiadomo, jest to kolejny etap rozwoju. Wieża AD, wieża AD.
No i wieża z F na E, no przychodzi do głowy. Jakieś tam E4 często właśnie jest też w planie, w tych strukturach u białych. Tu jednak D5. Jeżeli możemy zagrabić przestrzeń, to zazwyczaj jest to dobry pomysł, ale o co chodzi? Przecież to jest trzykrotnie atakowane. Aha, tego nie było. A dwukrotnie bronione, jak to? I tutaj nie poszło bicie, Spasski tego nie wybił. Dlaczego? No bo jeżeli to by wybił do spodu jakiś taki mały grill, to bicie na H7 na końcu, okej, no tutaj materiału białe nie wygrały, aczkolwiek białe mają nieco lepszą pozycję, mają lepszego gońca, zaraz wieża z F na D, kontrola nad linią D jest całkowita, więc troszeczkę lepiej moim zdaniem stoją białe, stałyby, bo to jest spekulacja. Tu jednak A6, w planie B5 to pole pod kontrolę, wiadomo jak jest, tylko to też ma wadę, bo wchodzi bicie na E6 i to jest słaby pion, moi drodzy. Słabe piony często muszą być bronione właśnie przez figury. Figury wolą się gdzieś tam rozgrywać, atakować, a nie być przywiązane do słabych pionów. Ten pion wymaga obrony, więc skoczek G5 wymaga obrony. <laughs> Ten pion jest atakowany w tym momencie i teraz wymaga obrony. Co byście zagrali w tym miejscu? No pion na E6 wisi, moi drodzy. Grozi trójząb, więc no coś z tym fantem trzeba zrobić. Piękny ruch ze strony czarnych. Hetman C6, ustawiona bateria, więc nie tylko broniony jest pion, ale grozi mat na G2 i teraz jak się bronić przed matem? Słucham. Wracać skoczkiem? F3? G3 nie pomaga. F4. Hetman patrzy, mat nie grozi, spokojnie. W razie W jakiegoś kopniaka, który tak naprawdę teraz nadszedł, skoczek wraca na F3 z tą różnicą, że pion jest już wyżej. Czyli ta przestrzeń jest tutaj zagrabiona. Zazwyczaj chcemy właśnie mieć tam te wyspy pionowe wysunięte na skrzydla, na którym atakujemy. Czytałem o tym kiedyś w gazecie. Skoczek F3, hetman C7 został tak naprawdę poprawiony, skoczek H4. Są dziury, moi drodzy, w tym obozie. Biały polowy goniec jest na przeciwległym skrzydle, więc trzeba korzystać. Skoczek wybiera się na G6, na takie krótkie wakacje. Taki trzydniowy last minute, moi drodzy. Goniec odszedł na D6 i w razie tu oczywiście wieża zostaje poprawiona na E. No skoczek diablony tam <laughs> na G6 i tam chyba mu zejdzie dłużej niż 3 dni. Natomiast czy to bezpośrednio jakoś wygrywa partię? No nie, no stoją lepiej tutaj białe. Mają lepszą koordynację figur. Tu jest wieczna słabość. To niby też jest słaby pion, ale jak go zaatakować? Nie mam pojęcia. Hetman tam się zapewne będzie chciał wdiablić zaraz na G. No i będą problemy szeroko pojęte. Goniec na B1 ruch, którego byście nie zagrali w partii raczej. Tak naprawdę o to chodzi, żeby otworzyć autostradę dla wieży z D. Wieża, moi drodzy, z F na E8, już żeby to nie poszło stępem. Można tego skoczka wstawić na G6, ale to nie jest aż takie konieczne. Hetman F2 z planem hetman G3. Skoczek F8, żeby przykryć te słabości. Tutaj szczególnie pole właśnie G6. Pole H7 wziąć pod kontrolę. Hetman na G3. No i teraz mamy skoczek H5, atak na hetmana. Jeżeli chcielibyście usilnie hetmana zachować na linii G, moi drodzy, i zagrali tym hetmanem chociażby i na G4, bo tak innych opcji to nie widzę, prawdę mówiąc, no to prawdopodobnie powtarzanie pozycji. No czarny mi remis z Keresem tutaj, w gorszej pozycji, prawdopodobnie Spasski brałby w ciemno.
Jestem przekonany. Dlatego też Keres mówi: nie, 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 nic takiego tutaj nie będzie. Hetman H3 patrzy gdzieś tam przez pryzmat swojego skoczka na skoczka H5. No hetman tutaj tak naprawdę broni tu, w razie jakby tutaj się coś potwierało, to jest jedna rzecz. Druga sprawa, że hetman na skrzydle, tam gdzie jest postanowiony atak, na pewno się przyda. Skoczek F6, żeby nie było jakichś tam niespodzianek, skoczek się bardziej przyda tu niż na bandzie, gdzie już nic nie robi, z figurą podwisającą, w sumie był. Skoczek G6. Dopiero teraz Keres wstawił tam skoczka. Proszę bardzo, mam człowieka na to stanowisko, powiedział. Znaczy w sumie nie człowieka, mam tam konia na G6. Można tu bić, wtedy goniec odbija, ten przyczajony tygrys B. Natomiast tutaj E5. Trzeba otwierać pozycję. Właśnie to jest, moi drodzy, to. Chcemy otwierać pozycję, mamy dwa silne gońce, chcemy rozpruć pozycję i tutaj używać swoich figur w sposób aktywny. To samo oczywiście chcą zrobić białe. Skoczek D5. Tak zareagowały na to białe i to jest najlepszy ruch, moi drodzy, w pozycji. Tego skoczka za bardzo tolerować nie można. Nie można go tolerować, jest to, moi drodzy, bestia, więc goniec został oddany za tegoże skoczka. Goniec, który no był silną figurą. Jedną z lepszych figur tak naprawdę u czarnych, natomiast skoczek chyba nawet przeważał tą aktywnością, więc myślę, że jak najbardziej słuszna decyzja. Można też to było tak naprawdę odbić skoczkiem. No tak, ale tu jak się otworzy, to jest właśnie... To jest tak, otwieramy pozycję i wydaje nam się, że to tylko faworyzuje nasz obóz. <laughs> A czasami jest tak, że jest wręcz przeciwnie. No dobra, goniec wybił w tym momencie, moi drodzy, pion bije E5. Nie bicie tutaj. Ha, taka ciekawostka. Otworzenie oczywiście autostrady dla wieży z F. Ciekawa sprawa. W tym momencie, moi drodzy, to zostało zabite i tutaj po biciu skoczkiem goniec odchodzi. Aha, czyli w ogóle udało się zachować tego gońca w grze. Tego gońca, który pokryje te słabości być może. Jest to ruch stępem. Hetman wisi na H3. Hetman musi odejść, hetman G3. No hetman się przytulił tutaj do tego skrzydła i nie ma zamiaru odejść za daleko. Tu poszła wymiana wież. Raczej tutaj trzeba odbić, nie ma rady, nie można nic trącić. I B5. No teraz można na spokojnie zagrać B5, zaatakować tego piona w razie bicia. Te dwa piony się toczą, jest to wolny pion z C, moi drodzy. Wieża na F1. Okej, Keres coś szykuje, to musicie wiedzieć. Musicie to po prostu wiedzieć. Skoczek z szóstego na D7. I to jest ruch niewinny, prawda? No naciskamy tego skoczka, no chcemy go tutaj wymienić zapewne. Aczkolwiek to jest ruch, który przegrywa partię. Przegrywa całą grę. Ten ruch niewinny, to posunięcie. Jak to? No, rzekomo należało zagrać z 8 na H7. Po jakimś hetman G6, co mogłoby przyjść do głowy, jest to dobry, dobry, jak najbardziej grywalny ruch. Hetman tutaj wchodzi bardzo aktywnie. Jakaś wieża D8.
No i gra się toczy, tak? Biały, że jest lepszy, to trochę. Po ruchu, który poszedł w partii, tutaj skoczek na D7. Niestety. Wchodzi sekwencja morderczych ciosów i Keres to widział. I teraz pytanie jest do Was, moi drodzy, co byście zagrali? Zapauzujcie nagranie, zatrzymajcie spokojnie. Kawka, herbatka, łyczek. Co tutaj nie gra w pozycji czarnego? Chodzi o to. Chodzi o to. Hetman nie patrzy. Hetman bije G7, jeżeli to widzieliście, no to fajnie, ale co z tego, że widzieliście hetman G7? No trzeba tak naprawdę, no to jest to szach, trzeba to pobić. I jaka jest kontynuacja teraz? Chodzi o szachy z odsłony. Ajajaj, piękny młyn tutaj wjedzie, skoczek, moi drodzy, bije D7. Następuje szach od gońca. Król G8, skoczek F6, szach. No król F7 ustawił się teraz tutaj, moi drodzy. Tu będzie strzał z odsłony. Skoczek D5, szach i hetman zostanie odbity. Piękna sekwencja, policzone to było w kalkulatorze doskonale. Król G8, skoczek bije C7. No i skoczek, moi drodzy, atakuje wieżę, więc wieża na D8. Jak tu uprościć wszystko pięknie? To by zostało wzięte, gdyby nie skoczek, który broni, więc tu bijemy, moi drodzy, z szachem, potem bierzemy tu i jest koniec partii. Materiał po stronie Keresa. Tak to nastąpiło. Ha, dwa gońce. Wyśmienite, piękne, zjawiskowe, aktywne gońce. Skoczek. Nie ma co zbierać. Nie ma co zbierać. Oczywiście można by było partię kontynuować, ale po co? Z arcymistrzem tej klasy? Wow, wow, wow. Ależ Spasski dostał lekcję tutaj. Coś niesamowitego. Widzieliście tą sekwencję po hetman bije G7? Coś nieprawdopodobnego, moi drodzy. Oczywiście były też inne odejścia królem, ale tak naprawdę to mimo wszystko kończyło się w sposób opłakany dla czarnych. Wow. Jeżeli widzieliście to uderzenie, mam na myśli tą sekwencję ruchów, no to gratuluję. Ja nie widziałem początkowo. Ja początkowo nie widziałem. Dobra, dziękuję za uwagę. Miłego weekendu, że tak powiem, w środę. Trzymajcie się.